Dalej.
Cześć, cześć, siemanko. Witam w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Udajemy się już do Kaer Trolde, by spotkać się z Yennefer. I idziemy na ucztę pożegnalną króla Brana.
Dalej, Płotka, dalej!
Cieszę się, że zdecydowałeś się pożegnać mojego zmarłego.
Oddajmy cześć Branowi z klanu Tuirseach. Niech
Bran był wielkim władcą.
No i Yennefer na nas czeka.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka. Miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Świetny strój. Wyglądasz czarująco.
Dziękuję.
Specjalnie dla ciebie.
Ty olśniewasz.
Wiesz, brakowało mi ciebie i twojej szczerości. Cieszę się, że jestem tu razem z tobą.
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja, nie wiem, czego chce Crach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Co przywieźliście na pożegnalną ucztę?
Chleb, owczy ser.
Bo nasz wóz to cały wyładowany jest łupami wydartymi czarnym.
Hmm. Przez te lata zastanawiałam się, jak będziesz wyglądał.
Mamy też wina z najdalszych świątyń Melitele.
I co, rozczarowałem cię?
Właściwie to nic się nie zmieniłeś.
Myślałeś, że ufarbuję włosy na czarno? Czarny wilk, niezłe, co?
Byłoby zabawnie.
Ludzie się zmieniają.
Pani Yennefer, panie,
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
zaszczycony jestem.
Mi również miło. Widzę, że goście przybyli tłumnie.
Każdy chce pożegnać króla i każdy chce zobaczyć kandydatów do korony.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Cerys. Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego Wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Hjalmar w książkach był wspomniany, ale teraz nie pamiętam. Może źle czytałem.
Wybacz, pamiętam nasze spotkanie sprzed lat, ale nie mogę sobie przypomnieć twojego imienia.
Cerys an Craite. Ojciec Crach i brat Hjalmar zowią ją przepióreczką.
Cerys zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry? A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami. A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem. Jeżeli pokonam go w drodze na szczyt, to będzie coś. Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
Proszę bardzo.
A co mi tam, ścigajmy się.
Jakie są zasady?
Ale nie zamierzam przegrać.
Wygrywa ten, kto pierwszy wyrwie topór Hjalmara z pniaka na szczycie. Jeśli ktoś zejdzie ze szlaku, przegrywa.
A już myślałem, że pożygam się z nudów. Ruszajmy!
Jesteśmy na miejscu. Stąd ruszycie na szczyt tamtej góry. Na wierzchołku jest pień dębu. Kto pierwszy wyrwie z pniaka topór Hjalmara, ten zwycięży.
Jestem gotowa.
Ruszacie na dźwięk rogu.
Tylko bez żadnych oszustw. Założysz się, Ludos? Zresztą sram to pies, nigdy nie oddajesz.
Pośpiesz się, staruszku!
Żebym się nie poślizgnął w tych pantoflach.
Pokaż, na co cię stać, pogromco potworów!
Wąchaj ogon, Ceryc. Wow! Nie tą drogą pobiegłem.
Pośpiesz się, staruszku! Szybciej, bo rękojeść to szeje!
Halo, zgubiłaś się? Chodź. Możesz pomarzyć, że wygrasz. Chodź tu, chodź.
Wygrałem, ale tylko o włos.
Nie ma czegoś takiego. Jest zwycięstwo albo przegrana i ja przegrałam. Wracajmy lepiej na stypę.
Chodźmy.
Przynajmniej potrafi się przyznać, że przegrała.
Widzę, że stypa już się rozkręciła.
Straciliśmy was z oczu. Kto zwyciężył?
Przegrałam.
Przegrałaś z Wiedźminem, Przepiórko. Każdy z nas by przegrał. Dosyć tego gadania, napijmy się!
Wierzcie mi, ale dzisiaj nie mogę.
A kiedy jak nie dzisiaj?
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
Pięciu ich było, żelazem obwieszeni od stóp do głów, a nikt Donarowi się nie wróci.
Fen, gdzieś to usłyszeliście?
A tobie nie wstyd?
Wstyd? Z jakiego powodu?
Królowa płynie z królem w ostatni
Co wypatrzyłeś?
A daj ty mi spokój.
No spokojna, wiesz.
Powiedz mi, Luke.
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hinder i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
Uuu, mocne.
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Ha, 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 aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
Mocne teksty.
Słyszałem, że w czasie biesiad na Skellige panuje zawieszenie broni.
Znam uświęcone obyczaje, ale niech Lugos wie, że nie pozwolę pustoszyć Hindarsfjall.
Nie boję się ciebie, Donar. Niebawem przypłynę, wychędożę kapłanki, napiję się z twojego kubka i nasram na twój stół. Wyczekuj mnie.
Cesarz ucieszyłby się, gdyby usłyszał waszą rozmowę.
Zapraszamy jego cesarską mość bardzo serdecznie.
Niech przypłynie. My się czarnych nie boimy.
Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź, wiedźmo, mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
Zachowajmy spokój.
Uspokój się, Lugos.
Nie wypada się naparzać na pogrzebie.
Żadna baba nie będzie mnie uczyła, jak wojować.
Właściwie na stypie.
Faktycznie, nie było to moim zamiarem. Chodź, Geralt. Zdaje się, że wyczerpaliśmy temat.
Udalryk to słabuje na umyśle. Do siebie gada, mięsa śledź.
Żeby mi w pysk nie dała za to, że jej nie broniłem.
Kiedy ty w końcu przestaniesz powtarzać te brednie?
Co teraz?
Teraz złożymy wizytę w laboratorium Myszowora.
Nie wspominałaś, że nas zapraszał.
Bo nie zapraszał.
A, czyli włamujemy się.
Rozumiem, że myszowora nie zastaniemy.
Nie zastaniemy.
A jaki jest cel wizyty?
To wbijamy w buta.
Szukamy przedmiotu, maski Uroborosa. Będzie nam potrzebna. Chodźmy, Geralt.
A teraz opowiesz mi, do czego ci potrzebna maska Uroborosa.
Załóżmy sobie już ekwipunek.
Owszem, ale wszystko w swoim czasie.
Rozumiem, że ty zadecydujesz, kiedy nastąpi ten czas.
<laughs> Zgadłeś. Słyszę jakieś kroki. Cii, strażnicy. Schowajmy się za gobelinem.
Wróbel ćwierka, a szpak świszcze.
A Kawka robi co?
Kawka plegocze.
<laughs> Ciekawa rozmowa.
Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy. Jastrząb kwili, skowronek dziędzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko.
A, a Słowik robi co?
A, prawda, słowik kląska.
Interesująca rozmowa. I taka pouczająca. No to czas przejść do włamu. Do myszowora.
Było blisko.
Mhm.
Trudno będzie to otworzyć.
To jeszcze nie koniec niespodzianek. Widzisz te kruki?
Trudno ich nie zauważyć.
Szpiegują dla myszowora. Pewnie laboratorium jest tuż, tuż. Wyraźnie wyczuwam magię. Podejdź tutaj. Wyjdziemy przez okno i dalej przedostaniemy się po gzymsie.
Widywałem w życiu brzydsze widoki.
Romantyczna wersja Geralta z Rivii.
Nie da się zaprzeczyć. W Wiedźminie widoki są piękne.
Interesujące hobby.
Zwłaszcza dla druida. Myszowór musi bardzo kochać naturę. Ach.
Wszystko w porządku?
Geralt, miałeś drzwi otworzyć.
Małe skaleczenie.
Tylko jedno zadanie.
Drzwi są zamknięte. Zwierzęta ożyły. Uważaj, Jen! Potwory. Czuję je. Zbliżają się. Są wszędzie.
Będziemy się naparzać z wypchanymi zwierzętami?
Jednego mniej!
Gdzie się podziała Yennefer?
To dziwne, ale to pomieszczenie pachnie grzybami.
Nie. Moim zdaniem tak pachnie schnący na słońcu tatarak.
Kończmy.
I poleciał młynek. Jeszcze jeden. Chyba wszystkie.
Co się dzieje?
Miałeś halucynacje. Zacząłeś rąbać wszystko dookoła. Musiałam cię uspokoić.
To musiało wyglądać dziwnie.
Co najmniej.
Morderczy trening w Kaer Morhen opłacił się. Pokonałeś prawie wszystkie wypchane zwierzęta.
Jak to prawie? Pominąłem jakiegoś?
Proszę.
No dobrze. Próbę pakułów mamy za sobą. Drzwi stoją otworem. Wejdźmy do środka, Geralt. Zamknę przejście. Nie możemy wzbudzać podejrzeń.
Pismo z pieczęcią myszowora do druidów.
Oto i pracownia naszego druida.
Ostrzega ich przed tobą.
Powinniśmy się dokładnie rozejrzeć.
Bajka. Widzę, że myszowór sprowadza sobie prawdziwy tytoń.
Hmm, maska Uroborosa musi gdzieś tu być.
Skelijskie podania na temat dzikiego gonu.
Cudowny świat insektoidów, rośliny rytualne. O proszę, fabularyzowana biografia Raymonda Marlowa.
Lubi też rozrywkę. Trup z Novigradu. Autorka Sasha Heidi. Krasnoludzki trójniak. Takiej pracowni nie powstydziliby się cesarscy alchemicy. Koziołek wystrugany z lipowego drewna. O, jest podpis. Dla wujka myszowora.
To robota małej Ciri. Mówiła tak na niego, gdy był jej nauczycielem.
To jest myślicielu.
Wygląda na to, że myszowór wkłada coś w rękę temu posągowi. A może by tak kielich miodu? Posąg, nie posąg. Może lubi zwilżyć gardło. O, chyba zadziałało. Kto by pomyślał?
No to mamy przejście.
Myszowór lubi się zabawić cudzym kosztem. Czuję, że maska będzie w tym pomieszczeniu.
O, jest i maska. A także strażnik.
Jesteśmy na miejscu.
Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się...
No chodź tu, bestio.
Tego! To pułapka! Zostaliśmy uwięzieni!
Zaraz. Wspaniale.
Geralt, słyszysz to?
Powąchaj. To gaz. Krata nadal jest zamknięta. Musimy coś wymyślić albo umrzemy.
Oho. Halo, puk, puk. Wypuśćcie. Zapalanie pochodni przy gazie to chyba kiepski pomysł. Dziwne, że to jeszcze nie wyleciało w powietrze.
Ten szalony druid nas podusi! Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut!
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek! Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie! Hm. Psia krew, rozdarłam suknię. Zaczekaj chwilę, muszę to zszyć.
Potrafisz szyć?
Chyba żartujesz. Zaczaruję igłę.
Crach an Craite pytał o was.
Wyszliśmy zaczerpnąć świeżego powietrza.
I nie tylko.
Za chwilę zaczną się zgłaszać kandydaci do korony.
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów. Nie ma większego czynu niż czyn w służbie bogini.
Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy! Wyprawiliśmy Brana w zaświaty i musimy wybrać jego następcę. Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem. Król musi mieć jaja! Wśród nas takich nie brakuje. Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
No to kandydaci się zbierają.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić. Oto jego topór, oto jego wola. Niech wygra z nas najlepszy, bądź najlepsza.
No to jakiś sztylet złożyła? Tak, jakiś nożyk.
Co jej strzeliło do głowy?
Jest twoją córką, czyż nie?
Teraz już wiem, dlaczego powiedziała mi, że wypływa na Spikeroog. Ech, dzieci, im starsze, tym więcej z nimi kłopotu. Chodźcie, tym bardziej musimy porozmawiać. Jak to było, Geralt, gdy Ciri trochę podrosła? Pamiętam, jaka była jej babka i jej matka. Mówią, że jabłko nie pada daleko od jabłoni.
Nie dało jej się upilnować. Zawsze stawiała na swoim i wszystko robiła po swojemu. Dlaczego pytasz?
Bez konkretnego powodu. Jest w wieku Cerys. Ale o moich dzieciach później. Najpierw porozmawiajmy o waszym. Yennefer mówi, że Ciri ma kłopoty i że jej szukacie.
Zgadza się.
Jeśli potrzebujecie pomocy, złota, okrętów, czegokolwiek, mówcie! Dam wam wszystko. I wiem na pewno, że dziewczyna żyje. Gdy przelana zostaje krew córek Rhiannon, morze szaleje. Pamiętałbym taki sztorm.
Potrzebujemy twojej pomocy. Prawdopodobnie Ciri pojawiła się na Skellige.
I spowodowała ten kataklizm na wybrzeżu. Ten, którym zajmują się druidzi.
I gdzie myszowór nie chce nas wpuścić.
Konkretnie to mnie nie chce wpuścić. Pokłóciliśmy się o to.
Nie przejmujcie się nim. Druidzi nie ufają czarodziejom, ale myszowór ma serce po właściwej stronie.
Się okaże.
Pewnie nie wie, że szukacie Ciri, co?
To nie jego sprawa.
Tak myślałem. W każdym razie Ard Skellig to moja wyspa i masz pozwolenie na badania.
Może powinienem porozmawiać z myszoworem?
Ja z nim pogadam. A wy ruszajcie szukać Ciri. Jeśli coś jej się stało na Ard Skellig, tuż pod moim nosem, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Kiedyś złożyłem przysięgę i zamierzam jej dotrzymać.
Pamiętam przysięgę.
Arnwald! Powiedz druidowi, że muszę z nim pomówić. Tam, gdzie zwykle. Mam jeszcze jedną sprawę. Tym razem chodzi o moje dzieci. Pamiętasz Hjalmara? Poprzysiągł zabić olbrzyma z Undvik i jeszcze nie wrócił z wyprawy. A Cerys właśnie oznajmiła mi, że rusza na swoją wyprawę. Ubzdurała sobie, że Udalryk nie jest szalony, lecz przeklęty.
Olbrzymy wymarły przed wiekami. Ktoś widział osobnika z Undvik na własne oczy?
Dziesiątki uchodźców. Wyspa została spustoszona przez giganta, a niedobitki klanu Tordarroch przyjąłem na Ard Skellig.
Słyszałam plotkę, że wcześniej na Undvik panowały nienaturalne mrozy.
To prawda.
Undvik to chyba ta wyspa, gdzie trzeba poszukać kuźni, żeby te legendarne narzędzia zdobyć.
W każdym razie Hjalmar uznał, że zabicie giganta i oddanie wyspy ludziom jest czynem godnym króla. Mój syn zebrał sporą drużynę w Nowym Porcie. Mieli przeprawić się na Undvik i przedrzeć się do wsi Urskar. Ale to zabijanie giganta trwa stanowczo za długo, jak na tylu chłopa. Stąd moja prośba, żeby...
Chyba warto porozmawiać z bywalcami Nowego Portu. Może wiedzą coś więcej o planach Hjalmara.
Chcesz, żebym pomógł Cerys zdjąć klątwę?
Nie ma żadnej klątwy. Cerys postanowiła pójść w ślady Hjalmara i dokonać czynu godnego królowej.
Po co w takim razie moja pomoc? Bo rozumiem, że chciałeś o nią poprosić.
Rzecz w tym, że za grosz nie ufam Udalrykowi. Cerys nie posłucha ani mnie, ani brata. Ale jeśli profesjonalista wytłumaczy jej, że się myli, to może się opamięta. A zatem proszę, wytłumacz jej to i sprowadź ją z powrotem.
Badamy tą sprawę.
Jeśli Hjalmar i Cerys potrzebują pomocy, to im jej udzielę.
Dziękuję.
Skoro wszyscy podziękowali już wszystkim, zabierajmy się do roboty. Musimy ustalić, czy Ciri nadal jest na Ard Skellig. Włożę wygodniejszy strój i spotkamy się na miejscu. Kieruj się na południe. Anomalia, którą musimy zbadać, zniszczyła połać lasu nad brzegiem zatoki. To była udana uczta. Do zobaczenia.
W porządku, i na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Pa, pa.